Co zrobić, żeby osiągnąć życie wieczne? Jeżeli chcesz się dowiedzieć, zapraszam Cię na dzisiejszą ucztę przed śniadaniem. Cieszę się, że możemy się po raz kolejny spotkać i kontynuować ten tydzień ze Słowem Bożym. Zachęcam Cię, abyś zrobił, zrobiła sobie tygodniowe postanowienie. Idziemy małymi krokami. Do zbawienia idziemy małymi krokami. Oczywiście mamy na uwadze cel ostateczny, to jest nasza główna motywacja, ale idziemy, ma- idziemy małymi krokami, aby małe rzeczy robić z jak największą miłością, aby z każdego dnia wycisnąć jak najwięcej Bożej łaski, aby to nasze serce jak najobficiej wypełniało się Bożą łaską. Jestem przekonany, że bardzo pomocne będzie dla Ciebie Słowo Boże, aby y, otworzyć się na to, co Pan Bóg dzisiaj dla Ciebie przygotował. Zapraszam do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za kolejny dzień. Dziękuję Ci za kolejną szansę po to, aby przybliżać się do Ciebie. Szansę na to, aby odkrywać relacje z Tobą, piękno Twojej miłości, obfitość Twojej łaski, a także by zagłębiać się w Słowo Boże. Słowo, które daje mi życie. Słowo, które jest dla mnie pokarmem. Słowo, które staje się dla mnie światłem, wskazówką i drogą, drogą do zbawienia, bo jest to słowo samego Pana Jezusa. Chcę dzisiaj przyjmować Boże błogosławieństwo, chcę przyjmować Bożą wolę i wypełniać ją najlepiej, jak to jest możliwe. I o to proszę przez wstawiennictwo tej, która najlepiej wypełniła w swoim życiu wolę Pańską, przez wstawiennictwo Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii.
Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus wybierał się w drogę, przybiegł pewien człowiek i upadłszy przed nim na kolana, pytał go: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu rzekł: Czemu nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko sam Bóg. Znasz przykazania: nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, nie oszukuj, czcij swego ojca i matkę. On mu rzekł: Nauczycielu, wszystkiego tego przestrzegałem od mojej młodości. Wtedy Jezus spojrzał z miłością na niego i rzekł mu: Jednego ci brakuje. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Lecz on spochmurniał na te słowa i odszedł zasmucony, miał bowiem wiele posiadłości. Wówczas Jezus spojrzał wokoło i rzekł do swoich uczniów: Jak trudno jest bogatym wejść do Królestwa Bożego. Uczniowie zdumieli się na jego słowa, lecz Jezus powtórnie rzekł im: Dzieci, jakże trudno wejść do Królestwa Bożego tym, którzy w dostatkach pokładają ufność. Łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. A oni tym bardziej się dziwili i mówili między sobą: Któż więc może się zbawić? Jezus spojrzał na nich i rzekł: U ludzi to niemożliwe, ale nie u Boga, bo u Boga wszystko jest możliwe. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Jednego ci brakuje. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Co robić, aby osiągnąć życie wieczne? Niedawno omawialiśmy podobny temat. Pan Jezus powiedział: jednego ci brakuje. Jednego, zatem już wiele ten człowiek osiągnął na tej drodze, aby osiągnąć zbawienie. Zatem, co osiągnął już? Znasz przykazania: nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, nie oszukuj, czcij swego ojca i matkę. I on odrzekł Panu Jezusowi: Nauczycielu, wszystkiego tego przestrzegałem od mojej młodości. Zatem przykazania to są drogowskazy do nieba.
I ważne, aby przestrzegać wszystkich przykazań, a nie wybiórczo. To nie jest tak z przykazaniami jak z marketem. Wchodzimy, z tego regału biorę to, z tego nie, z tego nie, z tego to i to, z tego nie, a z tego to i to. Nie. Przyjmujemy wszystkie. Od pierwszego do ostatniego. W pełni. Czyli to. I druga sprawa to wolność od spraw materialnych, doczesnych. Jednego ci brakuje. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i chodź za mną. Oczywiście na co dzień korzystamy z różnych y, rzeczy. Korzystamy z telefonu, ja korzystam teraz z kamery, żeby nagrywać. Mam tutaj światła, korzystam. Trzeba było kupić y, ten egzemplarz Słowa Bożego, czytań, Ewangelii na każdy dzień. Ale moi drodzy, ważna jest wolność. Wolność od rzeczy materialnych. I ta wolność ma nam dawać ukierunkowanie naszego spojrzenia przede wszystkim na Pana Jezusa. Wolność od spraw doczesnych ma nam dawać ukierunkowanie na Pana Jezusa, który ma być dla nas pierwszy, najważniejszy. A jeżeli On będzie na pierwszym miejscu, to pozostałe wartości będą na właściwych miejscach. I to jest droga do zbawienia, do osiągnięcia życia wiecznego. Pan Jezus na pierwszym miejscu. Wolność od spraw doczesnych i przykazania. Życie przykazaniami. Proste? Proste. A jakie trudne. Niech Boże błogosławieństwo, wstawiennictwo Matki Najświętszej i rozważanie Bożego Słowa umacnia Cię w tym, aby Twoje i również moje serce były przez to Słowo Boże i Bożą łaskę formowane, aby żyć tą Ewangelią. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego. Zapraszam Cię na ucztę przed śniadaniem jutro, na majówkę. I napisz w komentarzu proszę, czy już masz modlitewnik Wróć. Zachęcam, żeby się podzielić, albo czy masz w zamiarze w planach nabyć. Warto. Wydawnictwo Rafael, rafael kropka p l.